Kukurydza! Nie było okazji, jak wam nagrać. Wygląda dobrze. Nawet na tej szóstej klasie miała tak około metra z tego grochu, jak tu zaglądałem. Tu na dole wiadomo, że fajna. Tu gdzieś jest jeszcze wplątany w to wszystko delikało, ale prawdopodobnie gdzieś tutaj to jest. Gdzieś tu to delikało. Tak. Bo plantus wywrócił wiechę. Tu jest na dole plantus. Uwrocie po głęboszu. Nic woda nie stała. W końcu. Może jest trochę mniejsza, bo, bo to już wiadomo, że ziemia się przesuszyła delikatnie. No ale chociaż teraz odrabia. No, tak jest. I tam mamy, tu już mamy z powrotem plantusa. Coś jest. No to dobra. Lecimy na chałupę. Zmarnowany Chrisu i, i wymordowany grosz. No, ale zakończone. Pozdrawiam was serdecznie. Witam was serdecznie. Kris Rolnik jest po żniwach. Jesteśmy na ratowanej kukurydzy w P E G R. Dzisiaj byłem we Wrocławiu. To ja nie wiem, co tam się stało, ale to praktycznie co pole wzdłuż krajowej, chyba to trzydziestka piątka jest, zawsze, zawsze nie pamiętam. To ta kukurydza metr, półtora, dwa, to już jakaś rewelacja. O tu zobaczcie, Chrisa ręka. Dzieci buszują, żona buszuje, wszyscy buszujemy w kukurydzy. A tu jest jeszcze ta niższa. Z brzegu ma trzy kolby, to jest D K C, tam co ją ratowałem. trzydzieści coś tam, nie pamiętam już tej. trzydzieści siedem, osiemdziesiąt dziewięć bodajże, jakoś tak. Oleż tu będzie próchnicy. Z trzy metry ma minimum. A to jest jeszcze ta, ta niższa, bo tam pod lasem, tam pod lasem, tam, tam gdzie był po głęboszu, to z kombajnu widać, że jeszcze pół metra jest wyższa. Ale wzrost nie odpowiada wielkości plonu, prawda? Zobaczcie, tu urosła, ale pusta, ale tu kolba jak, och, ka kolbusia. Spadł nam wczoraj deszcz na moją kukurydzę. Prosiowate zostało, dziwne. Dziwne. Ale są takie właśnie, nie wiem co to są, to nie, nie ratowane, nie spóźnione. Nie wiem, czy też tu nie jest z opryskiwacza ścieżka, co mogło być rozjechane. Tak mnie to się wydaje. Ale prosiowate jest. Przejdźmy dalej. Niektóra po dwie, ale przeważnie ma tutaj po jednej. To lepszy znak. Bo jedna kolba będzie duża.
Wyda energię tylko w jedną kolbę, jakby gdzieś miała drugą, miała. Ale odrzuciła w porę. No. Także D K C trzydzieści siedem osiemdziesiąt dziewięć bodajże. Na pewno jest osiemdziesiąt dziewięć. To jest już pyłki wyrzuca. Także proces nalewania kolby w trakcie. Pozdrawiam! Witam Was ponownie. Jestem właśnie od strony lasu. Zobaczcie, jaka to kukurydza. Tu se trochę za szeroko odjechałem od miedzy, jeśli chodzi o uprawkę. Ale mówię, to płot, nie płot. Dobra, pal licho. Zobaczymy, czy wzrost odpowiada wielkości. Ale to jest po prostu potęga. Zaraz Wam pokażę te naj-, największe punkty. To jest kolbucha. Kolbucha. O. Już się zaczyna wykształcać ziarno i całe szczęście jest do końca zaziarniona. Kolbisko jak w dłoń wcisnę to. Zobaczcie, ja nie wiem. Tu był głębosz na sto procent. Aż to widzicie? Tu są choinki. To ta kurde kukurydza, zobaczcie. Z trzy i pół metra jak nic tutaj ma w tym miejscu. I to właśnie z kombajnu było widać, że tutaj te, te kilka rządków, które objechałem głęboszem, że jest tak wysoka. To są właśnie te odcinki tutaj. Taka jest przerośnięta. Przynajmniej pół metra jest wyższa. Chyba bodajże tu już będzie dwa siewniki, jakieś dwanaście metrów, coś w tym rodzaju. Wiem, że robiłem chyba do ścieżki albo za ścieżkę tym głęboszem. Tak coś pamiętam. Pozrywałem tutaj te korzenie przy drzewach. Kolbucha też jest fajna. No niektóra o, jakaś niższa i już ta kolba jest bardziej spóźniona względem tej wyższej. No ale tak to się mówi, kombajn zweryfikuje. Na dzisiaj jestem zadowolony, jak nic tutaj nieszczęśliwego nie przejdzie. Bo zobaczcie sobie, jaki to jest. Pierdyle. Będzie miał co zielony bizon robić. O, tutaj patrzcie, jaki to jest. Aż nie do uwierzenia. <laughs> Dobrze, że ona tutaj jest od strony lasu. Posiada ten las, jednak tutaj te wiatry, nie wiatry, on to łapie. Rozbija tutaj, tam jest już trochę niżej. Ale potężna. trzy, trzy i pół metra. Jak nic. No ja mam metr osiemdziesiąt. Sumarycznie to jestem za tą kolbę. To jest mój wzrost. No to jeszcze tyle zostało do góry. No jak nic.
Z trzy dwadzieścia, trzy trzydzieści, a są takie jakieś wystrzelone, że jeszcze wyższe. Szok. Pozdrawiam Was serdecznie. I mam nadzieję, że będzie. Ten deszcz teraz tutaj to był zbawienie, jeśli chodzi o kukurydzę. Ona teraz tutaj dopiero pięknie te, te ziarna będą wypełni je na sto procent, bo to kilka litrów spadło. Do usłyszenia, cześć. Witam Was serdecznie. Przyszedłem sobie odkręcić groszek po piątkowym deszczu. Z piątek na sobotę padało w nocy. Hej, hej, żonka się śmieje. Takie gruszysko! I wiecie, czego zabrakło? Klepiska od kukurydzy tego wstępnego. Tak gruby, że się łupał skurczysyn. Obroty bębna niecałe siedemset miałem. Takie sześćset siedemdziesiąt. No i o, w pole jest. Na poplone jak nic, Chrisu ma. Kurwa. I se pomyśleć, że mam całą przyczepę jeszcze Pronara. Drugą z owsem. Calutka, prawie że pod rurę. Można by powiedzieć. I co teraz z tym fantem zrobić? Dzieci krzyczą. No. Tak wygląda groszek Milwa. Strasznie grube ziarno. No i jest tych pierwszych jakby rozsypał. Kurde, to w pierwszych burtach by prawie że było. To kurde. Sam bym jestem ciekawy, ile by tego było, tego plonu. I nie wiem, czy ta lebioda tu jest. Wolałbym to obczyścić. Jest. No. Tylko to pytanie, czy te nasionkę to zejdą, czy nie zejdą. To się trochę tu podsuszyło. No, ale go połupało niestety. Połupało. Za gruby był. Na przednim A P S-ie się połupał. Bo na tym głównym klepisku już nie, bo ono jest multikrop. Z tymi większymi otworami. No. Trochę na pewno odleci. Teraz pytanie, jak to przesiać. Żeby był cały groch, zostawić sobie do siewu na przyszły rok też. Swój to swój. Wiadomo, że był chociaż nowy. Kupiony. No i będzie. Będzie znowu co robić z tymi krzakami, z tym rzepikiem. Muszę tam zacząć opryskiwać i jechać coś z nim wymyślić. No. Kurde, no to tam hektar sześćdziesiąt nakosiłem według nawigacji. Mniej więcej, bo tam już taki brałem cały header, potem gdzieś tam wycinałem troszkę. Ale około hektara sześćdziesiąt mi tam wyszło na tej nawigacji, że, że było wykoszone.
Nie jest źle. Jak on by nie przerósł tym rzepikiem. Bo te lebiody to było gdzieś tam po ścieżkach najbardziej, trochę gdzieś tam po długości też od kukurydzy, od pszenicy się zdarzyło, ale głównie ten rzepik tam na górce już był i tam już nie pojechałem, bo tam nie ma nic. Tam tylko kukurydza, żeby ten rzepik wydręczyć. Choć pszenicy też nie wychodził. No ale coś trzeba z nim zrobić, albo jechać go potarmosić. Z przodu gruber, z tyłu talerzówka. I to wziąć ładnie podtalerzować, żeby tą lebiodę powyrywać, żeby ona sobie już uschła. No albo trzeba jakąś kosę. To też może być troszkę więcej połówek na górze, bo to ostatnio już wysypane z dna. Tak mi się wydaje. No ale jest to tutaj. Na pewno przyczyną to, że za gruby na szczeliny do A P S u. Na te klepisko. Kukurydziane już tak kiedyś mówię, jakbym poszedł ten groszek, to bym właśnie wymienił te klepisko, już mówię, już bym się postarał ten podajnik tam. Nawet chyba bez podajnika da się to wymienić, bo ściąganie, ściągamy tą blachę, bodajże tak coś, tak coś kojarzę, no, że za każdym razem to żeby klepisko chciał zmienić i te przednie pod A P S-em, to gdzie tam będzie musiał ściągać podajnik. Chyba to nie trzeba robić. To na pewno byłoby dużo mniej go połupanego. No nic. Ciekawe, kto, kto takie połówki by wziął. Do czego by się to nadawało? Właśnie jak po takim czyszczeniu będzie. No jest tej lebiody. Wiatr tysiąc trzysta był dany. Specjalnie właśnie duży, żeby ją wyrzucić. Dobra, wychodzę. Pozdrawiam.